Hej dziewczyny, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym pokażę Wam rzeczy, kosmetyki, środki do pielęgnacji, które ze sobą biorę właśnie ze sobą do Polski. I jak możecie zobaczyć, nie mam żadnej kosmetyczki. Mam takie dwa woreczki, które są chyba strunowe, one się nazywają, które można właśnie tak otworzyć i zamknąć. I to wkładam normalnie w torbę. Nie będę brała do bagażu ręcznego, ale i tak bardzo to taki system lubię, ponieważ wszystko widzę, gdzie mogę, co i gdzie mogę znaleźć. A więc zacznę od tej pierwszego woreczka. To są rzeczy, staram się ich brać jak najmniej. I pierwsze co biorę, znaczy pierwsze, wezmę ze sobą krem CC, on jest dość ciemny jak dla mnie, ale nakładając właśnie go tą gąbeczką z DM-u, wcieram ją, powiedzmy wciskam w moje różowe policzki i właśnie ten kolor się nie zmienia na ten brązowy, tylko zostaje jakby zielony i niweluje to właśnie moje czerwone policzki, więc taki krem biorę ze sobą. Biorę ze sobą gąbeczkę ze sklepu DM, ale ja muszę ją jeszcze umyć, więc to. Taką perfumetkę Narciso Rodriguez, perfumy te bardzo uwielbiam. Jeden jedyny chyba pędzel właśnie do pudru, który biorę, jest to z Bare Minerals. Taki oto fajny, duży, puchaty z naturalnego włosia pędzel. Do pielęgnacji biorę z Lancome krem nawilżający. Jeżeli jadę na kilka dni, biorę zawsze jakieś próbki do testowania, żeby nie brać nie wiadomo ile. Krem BB, bo już jest ciepło i wydaje mi się, że podkładu nie powinnam używać. Kolejną rzeczą to są dwa lakiery. Będą to z firmy Catrice. Ostatnio bardzo polubiam te lakiery. Te mam akurat na paznokciach, ale dzisiaj będę musiała jeszcze raz malować, bo niestety sprzątam i trochę tam odprysł, ale ogólnie bardzo fajnie się trzymają, ale to nieważne. Kolejną rzeczą jest następna próbka kremu z Dior. Krem pod oczy z firmy Clinique, też próbeczka. I do zmywania makijażu takie coś małe kiedyś sam z Clinique. I zabieram, tutaj mam schowane dwie szminki, które najbardziej ostatnio lubię. I to jest taka ładna różowiutka, jak widzicie. Spitfire, jest to Secret Letter numer 020 oraz biorę jedną tą szminkę, upsi, Smaka.
I jest to w kolorze Chatterbox, bardzo ładny różowy kolor. A w tym woreczku znajdują się kolejne rzeczy, które ze sobą zabieram. Staram się naprawdę postawić na, powiedzmy to, minimalizm. Jak dla mnie najważniejsze jest krem z Clinique SPF 30 na tą ładną pogodę, na twarz, żeby sobie nie zaszkodzić. Tutaj mam próbkę zielonej bazy, jak widzicie. Dostałam ją w sklepie Douglas, to ze Smashboxa. Mam nadzieję, że to zadziała w końcu i będę mogła cieszyć się ładną skórą, nie te czerwone jakieś plamy na twarzy. Ze sobą biorę mgiełkę z Victoria's Secret o zapachu Pure Seduction. Seduction. Bardzo pięknie pachnie, bardzo słodziutko. I zabieramy te perfumy z Marca Jacobsa, Daisy, jakaś tam specjalna edycja. Biorę ze sobą puder matujący właśnie, który sobie niedawno zakupiłam, robiąc właśnie zakupy dla rzeczy dla Eweliny. I kupiłam sobie matujący właśnie taki primer. I co? Dwie najważniejsze, powiedzmy, rzeczy. Maskara taka mała, którą dostałam od Aluni. Też jedną mam chyba z Glossy Boxa, więc nie wiem, która to jest która, ale może być kredka do brwi i tusz do brwi. I znowu włożę to sobie szybko do opakowania tego. A więc to był właśnie mój drugi woreczek. I ostatnią rzeczą, którą sobą biorę, jest to tonik. Nie mam jeszcze butelki, żeby przelać. Z firmy Clinique, trzeci trójeczka, drugi krok. I to by było na tyle. To są moje rzeczy, które ze sobą zabieram do Polski. Wybaczcie, że dzisiaj się nie pokazałam wam siebie, ale coś mi wyskoczyło na moim czole i wydusiłam to i nie wyglądam. A więc to są rzeczy, które jadą ze mną, lecą ze mną. Mam nadzieję, że wystarczy mi ich. Mam nadzieję, że użyję wszystkie, bo czasami często się zdarza, że nie używam ich aż tak dużo. A więc to było na tyle.